Dzień dobry, witamy po dłuższej przerwie z opowieści dragonowych. Chcieliśmy zapowiedzieć, że wracamy do nagrywania filmików. Będziemy mówić, co się u nas zmieniło przez ten czas, no i takie ogólne rozmyślenia dragonowe. Na wstępie chcieliśmy powiedzieć do wszystkich, aby w ten gorący okres, przede wszystkim co najważniejsze, nie zostawiajcie swoich psiaków. Jak wchodzicie do sklepu, nie zostawiajcie przed sklepami nawet w cieniu. Wejdźcie ze zwierzakami do sklepu, ale jeśli możecie, to zostawcie je w domu. Ale nie zostawiajcie zwierząt przed sklepem, żeby też były, no bo mówiąc, a idę tylko na 5 minut, zaraz wracam. Nie. Bierzecie ze sobą zwierzaka do pomieszczenia klimatyzowanego. Po prostu. Bo no to jest mega za gorąco. To raz. Druga rzecz jest taka, że nie powinno się zostawiać zwierzaka, gdyż może zobaczyć cokolwiek, innego psa, inny bodziec, pociągnie smycz, urwie bądź przegryzie i jest później problem, że musimy szukać naszego pupila. Ale przede wszystkim gorąco. I tak samo jak idziecie na jakiś spacer, ja teraz wychodzę tak, że idziemy rano dłuższy, po pracy taki szybki, teraz też szybki, troszkę dłuższy późnym wieczorem, bo nie da się inaczej. No stój, stój, nie da się inaczej. Chodź tędy, chodź, Dragon, stój. Pies, z którym się nie lubią. Stój, Dragon, stój. Stój. Psiak, który się nie lubią. Także pamiętajcie, aby dawać wodę psom. Cześć. Chodź, no chodź. A, wiem, o co chodzi. Wiem. Chodź, chodź, jest za gorąco, Dragon, chodź. No już jestem. Mianowicie pamiętajcie o wodzie, bo woda to jest podstawa. Musi być codziennie, co chwilę wymieniana. Najlepiej świeża. No i nie dawajcie tej wody, zresztą nie dawajcie tej wody za dużo, żeby ona się też nie nagrzewała, bo my musimy się nawadniać, a to dopiero nasze pupile. I przede wszystkim trzeba uważać, żeby psiaka nie przegrzać, bo przegrzać psiaka i w takich warunkach jest naprawdę nietrudno. I nawet jeżeli gdzieś już idziecie i widzimy, że psiak już ma dość, chce sobie w cieniu się położyć, żeby troszeczkę dojść do siebie, nie ciągnijcie go na siłę, dajcie mu dojść do siebie, ale mówię, długie spacery w tym okresie odpadają. Nie da się, po prostu nie da się. Ja widzę, jak to u nas wygląda. Zrobiliśmy kółeczko, już zaczyna się dyszenie, więc już wracamy zaraz do chłodnego mieszkania. Woda, ewentualnie jakaś mata chłodząca.
I później wieczorem. Albo tak jak my robimy, idziemy częściej, ale po prostu na krócej, aby się tylko załatwić, nic więcej. Także pamiętajcie o tym, bo no to jest mega trudny okres dla naszych zwierzaków i one nie mogą się rozebrać tak jak my i one nam nie powiedzą, że mają dość, że chcą wody, a no można naprawdę narobić sporego problemu, a lepiej chyba, aby nasze zwierzaki były zdrowe, żeby nam codziennie oddawały tym merdaniem ogona, tą radością, tak jak tutaj u Dragona. Nie, Dragon! Tak? No. Także życzymy miłego dnia wszystkim, trzymajcie się, hej.